Nie, co? Gdzie ty, co? To, to jest nie właśnie kwintesencja naszego życia. Nie, Nawet tak. nie mamy czasu, żeby to zdjęcie włożyć. Tak. On ma tak, że jemu ja się musi spinać, a ja mam z drugiej strony tak, że ja jestem rozrzucona. Czy ty musisz mnie tak dzisiaj disować? Nie disować. Co ty dzisiaj no, się użarłeś tak na mnie. To... Trudniej jest mnie wyprowadzić z równowagi. Hahaha. <głysza> Się czasami dobrze pokłócić, bo wtedy wychodzi, czy dalej tym dwóm osobom zależy. Jak między nami jest okej, okay, to wywalone co tam se gadają. To jest nasze życie i to jest nasza decyzja. Nieźle Dobra, nie? Jest lepsze, jak Tylko bądź, przy mnie, bądź Dopiero co zaczynaliśmy planować ten ślub, a on się dzisiaj dzieje. Na zawsze już. To jest zdecydowanie ślub marzeń. Teraz trzymam Twoją dłoń. Tak powiadam Ci całe moje życie. To miłość, która przytrzyma każdy każdy każdą burzę i każdą chwilę. Bądź przy mnie, bądź jak dziś, na zawsze już.